Dziecko gwiazd. Z nieba spadł jasny, lśniący obiekt, a w jego centrum znajdowało się małe dziecko o świecących oczach. Jego obecność zaburzyła naturalny porządek świata, co doprowadziło do gwałtownego wzrostu roślin i magicznych mutacji u zwierząt. Dziecko miało w sobie potężną moc, która była jednocześnie piękna i niebezpieczna. Grupa bohaterów, pod przewodnictwem starego maga, stanęła przed trudnym wyborem. Musieli podjąć decyzję, albo odesłać dziecko do domu, albo pomóc mu zintegrować się ze światem. Rozpoczęli więc badania, by zrozumieć, skąd pochodzi jego moc i dlaczego spadło na ziemię. Wkrótce odkryli, że dziecko pochodziło z odległej gwiazdy, która była źródłem wszelkiej magii. Zrozumieli, że chociaż małe, dziecko posiadało moc, która mogła zmienić świat. Wiedząc, że ich decyzja będzie miała wpływ na przyszłość, postanowili zaryzykować i pomóc mu. Podjęli się misji, aby nauczyć je kontrolować swoją moc. Dzięki ich staraniom dziecko nauczyło się panować nad roślinami, a nawet leczyć rany. Jego moc była potężna, ale serce czyste, co sprawiło, że nawet początkowo sceptyczni bohaterowie zaczęli wierzyć w jego dobro. Pewnego dnia na niebie pojawił się statek z gwiazdy, z której pochodziło dziecko. Załoga chciała zabrać je z powrotem. Jednak bohaterowie stanęli w jego obronie, broniąc jego prawa do życia w nowym świecie. Załoga statku ostatecznie zrezygnowała. Zrozumieli, że dziecko jest bezpieczne i ma swoje miejsce na ziemi. Pozostawili bohaterów w spokoju, a ich historia stała się legendą. Dziecko, które spadło z nieba, stało się symbolem nadziei. Bohaterowie, którzy pomogli mu odnaleźć się w nowym świecie, zrozumieli, że magia jest zarówno darem, jak i ogromną odpowiedzialnością. Dziecko gwiazdkę z nieba spadł jasny, lśniący obiekt, a w jego centrum znajdowało się małe dziecko o świecących oczach. Jego obecna część zaburzyła naturalny porządek świata, co doprowadziło do gwałtownego wzrostu roślin i magicznych mutacji u zwierząt. Dziecko miało w sobie potężną moc, która była jednocześnie piękna i niebezpieczna. Grupa bohaterów pod przewodnictwem starego maga stanęła przed